6 punktów, strzelając 5 goli, tracąc 13. Natomiast FC Spławie zdobyło 3 punkty, ale nie dotarła do niego piłka.
Tą głową nam strzelił?
Kolejna próba sytuacji, ale dobrze obrońcy FC Spławie. A teraz Piotr Wojtysiak i Janusz Majchrzak w dwójkowej akcji, ale troszeczkę chyba doskonały dribbling i dobra interwencja teraz Arkadiusza Motały. Wyszedł z bramki FC Spławie i wybił piłkę na A. A wszystkich kibiców zapraszam na 19 maja na rozgrywki Ligi Mistrzów Wielkopolski, które są eliminacją do Mistrzostw Polski Amatorów w piłce. Jak to nie wpadło. Zagotowało się teraz piłkę w pole bramkowe. Janusz Majchrzak. Jednak ta odbiła się od któregoś z obrońców. A teraz rykoszet od obrońcy i słupek. Kolejny out dla... Nie mieli żadnych punktów jeszcze.
Też nie? To tak my. Że my się...
Macie jedną bramkę więcej strzeloną.
No to nie my się pecha trochę.
No, punkty pierwsze. A teraz więcej zawodników atakowało bramkę.
Wtedy Merkury.
No, dokładnie.
Nie bo mówię dosyć, że są tak zaległości w lidze, nie? To się znowu następny mecz przełoży?
No.
To do kiedy będziemy to grać?
No nie, lepiej już zagrać, nie?
Do sierpnia?
No, dokładnie.
<laughs> No.
Ja już mówił, że będzie jakaś kolejka też w niedzielę.
A to w sobotę i w niedzielę od razu, tak?
Mhm. Możemy nadrobić, bo przez tą pogodę to przecież masakra, nie?
Chcę, żeby nadgonić chyba później. No.
A teraz do gości znalazł się Mateusz Olejniczak, ale nie sięgnął piłki i nie skierował jej do bramki.
No nie no, no będę chciał tak zrobić, że nadgonić.
Cały czas utrzymuje się wynik 1-0.
A
Odsuniecie się troszeczkę jeszcze, bo tutaj
to, że z tym Lechem tak chodziło, no.
To co sędziowałeś dzisiaj?
Tu nie, tu.
2 na 2 teraz.
Uwaga.
Ale bardzo dobrze bramkarz
Każdy, nie, bramkarze dwa mecze jakieś są.
Aha, myślałem, że...
Rano, 11 i...
No. Mój znajomy miał jechać do Kostrzyna dzisiaj, ale w końcu go do Lubonia dali.
Tak?
On dopiero robi.
Janusz Majchrzak w dogodnie. Nie będzie możliwości gry w korkach ani lankach. Można będzie grać tylko w halówkach i w...
Brawo, bramkarz. Bramkę.
Janusz Majchrzak po zamieszaniu i błędzie obrońcy.
Się zatrzymałem za szybko, bo mieliśmy spotkanie i mówili, żeby wiesz, zawsze jeszcze pokazać zawodnika, jak się cieszy i tak dalej. O. Dobra.
Tam jakieś trzy kilinki dałem Marcinowi. Proszę bardzo, na własną połowę proszę piłka. Na własną połowę, pan dobrze stoi. Dobrze, nawet bliżej. O. Gramy.
Brawo.
Graj! Utrzymał!
Dobry teraz z okazji był zawodnik z numerem 2, ale trafił bramkarza. Teraz zmarnował doskonałą sytuację Damian Grzesiak, ale powalczył jeszcze o piłkę. Janusz Majchrzak. Ależ teraz
Ej.
większą liczbą zawodników. Z dystansu próbował do stanowiska spikera.
Skipera.
Gdzie mój drugi długopis? No jest.
Aj.
I po tym rzucie wolnym piąstkował bramkarz Piasta Łubowo, a teraz kontra. Pytanie, jak się zakończy.
Minimalnie.
Do się teraz podwyższyć wyniku zawodnikom FC Spławie. A jak wiadomo, niewykorzystane sytuacje mogą się zemścić.
Tylu tych sędziów. Brama.
Wyrównuje Damian Grzesiak, jest to jego druga bramka w tym meczu.
Zbyt indywidualnie.